Siemka, w tym filmiku pokażę wam, gdzie kupić poty w Tuzmer. Idziemy do zjazdu pod Różą Wiatrów i wchodzimy na piętro pierwsze. Czekajcie, lagi. Lagi. No dobra, wchodzimy na piętro pierwsze i wchodzimy do na prawym przejściu. Idziemy na dół do... Tutaj jest ktoś. Do uzdrowiciela Toramidamusa. No i klikamy drugie. Ludzie mówią, że powinno twojego kalectwa nie masz sobie równego pośród zielarzy. Czy może się pierwszy gotowy. I tutaj mamy mleczan niejednolity, krwawy miód, jałowcowy wywar, piołun krzepiący, połyskliwy wywar mniszków i bagienne kadzidło. Można piołun krzepiący kupywać za pięć ka i sprzedawać na aukcji za dwadzieścia ka. No, fajny sposób. Dobra, cześć, subskrybujcie, to mój pierwszy filmik. Cześć.